Kolejne wydanie raportu piłkarskiego gotowe. Tym razem w naszym magazynie mówimy o dwóch sparingach Radomiaka Radom z Wisłą Puławy oraz Zagłębiem Sosnowiec. Byliśmy także na sparingach Broni Radom z Centrum Radom oraz Wierną Małogoszcz, a także Centrum Radom z Gracją Tczów. Na koniec sprawdziliśmy, jak do rundy wiosennej przygotowują się drużyny Zamłynia Radom oraz Młodzika Radom. Zapraszamy! Przygotowujący się do rundy wiosennej drugiej ligi Radomiak Radom rozegrał w ubiegłym tygodniu dwa mecze kontrolne. Pierwszy na wyjeździe z pierwszoligową Wisłą Puławy. Środowy mecz był bardzo zacięty, ale ostatecznie ze zwycięstwa mogli cieszyć się gospodarze. Jedyną bramkę w spotkaniu zdobył w 65. minucie Konrad Nowak. A tak mecz podsumował trener Radomiaka Werner Liczka.
Mecz na pewno bardzo, bardzo dobry z obu stron. Wysoka jakość meczu, szybkość, intensywność gry, agresywność. A myślę tam jako i w tych warunkach ciężkich tak by jakoby było miejsce na piłkę. A jako no te drużyny stwarzali dużo okazji, albo takich przed sytuacji okazji. Także tu myślę, że jako pierwsza bardzo dobry mecz, a pierwszy i ten nasz występ był bardzo dobry. A z tych meczów na tym sztucznym boisku na pewno najlepszy mecz.
Środowy pojedynek Radomiaka z Wisłą Puławy był również okazją do rozmowy z Pawłem Tarnowskim, który w zimowym okienku transferowym zasilił szeregi zielonych. Z nowym, starym piłkarzem Radomiaka rozmawiał nasz reporter Łukasz Kościelniak.
Paweł, przegrywacie z Wisłą Puławy 0-1 w kolejnym meczu sparingowym. Jak oceniasz to spotkanie?
To znaczy, wiadomo, ciężkie warunki bardzo nie pozwoliły na pewno grać to, co na pewno chcemy. Dużo jakichś tam błędów indywidualnych, ale to wiadomo, że przez boisko. Myślę, że też mieliśmy swoje sytuacje. Dużo na początku pierwsze 15 minut mieliśmy ze 2-3 sytuacje takie, że powinniśmy strzelić bramkę. No, straciliśmy bramkę w drugiej połowie po jakimś tam błędzie, ale myślę, że bardzo pozytywnie graliśmy.
No właśnie, chyba bardziej się koncentrowaliście na tym, żeby sobie na tym boisku nie zrobić krzywdy, niż żeby zrobić jakąś ładną, fajną akcję.
Znaczy, no skupialiśmy się na tym i na tym, można powiedzieć, bo też chcieliśmy stworzyć fajną sytuację, ale też wiadomo, warunki są jakie są. Każdy, najważniejsze, że bez kontuzji.
Zapytam cię teraz o tematy niezwiązane z dzisiejszym meczem. Wróciłeś do Radomia po sporej przerwie. Powiedz, jak po tych kilku tygodniach czujesz się tutaj w drużynie?
Super się czuję. Większość chłopaków znałem wcześniej i nawet z boisk wcześniejszych tam, gdzie grałem, także nie było problemu z aklimatyzacją, to chyba normalne. Wracam do siebie, tak?
Powiedz, miałeś jakieś propozycje z innych klubów?
Miałem.
Jakieś konkrety?
A zostawię dla siebie.
W takim razie, dlaczego zdecydowałeś się tutaj na powrót do Radomia?
No bo to jest mój klub, to jest moje miasto i za pół roku będziemy w pierwszej lidze.
Czego więc ci życzyć na najbliższe tygodnie, miesiące?
Zdrówka.
Po meczu z Wisłą Puławy przyszedł czas na jeszcze jeden sparing z rywalem, który występuje w pierwszej lidze. W sobotę Zieloni zagrali w Częstochowie z Zagłębiem Sosnowiec i zaprezentowali się bardzo solidnie. Po pierwszej połowie Radomiak wygrywał 1-0, a bramkę zdobył Damian Szpak. Warto zaznaczyć, że przy tym golu asystował wracający do gry po poważnej kontuzji Radosław Mikołajczak. Natomiast pod koniec drugiej połowy dwie bramki zdobyło Zagłębie i mecz zakończył się zwycięstwem drużyny z Sosnowca. W tym tygodniu Radomiak rozegra aż 3 sparingi. W środę z Energią Kozienice, w sobotę z ŁKS Łódź, a w niedzielę z Siarką Tarnobrzeg. Kolejne sparingi również za czwartoligową Bronią Radom. W środę podopieczni trenera Dariusza Różańskiego zmierzyli się z Centrum Radom, które występuje w Kampeon.pl Lidze Okręgowej. Lepsze w tym pojedynku okazało się Centrum, które dzięki bramkom Adriana Mindy oraz Cezarego Bursy zapewniło sobie końcowy sukces. Broń tego dnia strzeliła tylko jedną bramkę, a swoją okazję wykorzystał Arkadiusz Oziewicz. Ostateczny wynik to 2-1 dla Centrum.
Drużyna Centrum zagrała dzisiaj bardziej ambicjonalnie. Pewnie to wynika z tego, że grają w niższej klasie rozgrywkowej. Natomiast moi zawodnicy no, w pierwszej połowie dosyć takim doświadczonym składem wyszliśmy. W drugiej połowie była to młodzież. Tradycyjnie część młodzieży dzisiaj zagrała bardzo dobrze, ale szkoda, że nie wszyscy. Część zagrała dużo słabiej. Natomiast w pierwszej połowie mieliśmy dogodne sytuacje, których nie wykorzystaliśmy. Oczywiście nie ustrzegliśmy się błędów. Wiadomo, że wynik jest sprawą drugorzędną, ale no myślę, że nie przystoi przegrywać w takim stylu jak dzisiaj. Ale mówię, był to sparring. Głównym założeniem było, żeby nie nabawić się kontuzji, bo takie sprawy jak poobijany zawodnik po meczu to jest to na porządku dziennym. Ja się cieszę z tego, że nie ma żadnych kontuzji mięśniowych.
No mniej dzisiaj może z wyniku i ze stylu gry, bo warunki dla obydwu drużyn były takie same. Bardzo ślisko, no pogoda nas nie rozpieszcza, boisko również.
W wykonaniu mojego zespołu bardzo pozytywnie. Muszę też, tak jak w ostatnim sparingu tutaj podziękować i pochwalić swój zespół za konsekwencje przede wszystkim właśnie taktyczną defensywie do końca meczu. Przytrafiło się kilka błędów, ale myślę, że w takich warunkach ciężkich fajny sparing na fajnym poziomie i super, że udało nam się wygrać.
Natomiast w sobotę Broń Radom zagrała sparing z Wierną Małogoszcz. Tym razem żadnej niespodzianki nie było i ekipa z Plant pokonała swojego rywala 4-0. Bramki dla Broni zdobyli Emil Więcek, Wojciech Kupiec, Dominik Leśniewski oraz Arkadiusz Oziewicz. Na uwagę zasługuje bramka Wojciecha Kupca, który w przeszłości przez wiele lat występował w Broni, a ostatnio był grającym trenerem KS Warka.
Bardzo fajna pierwsza połowa, dobre tempo gry, dużo akcji i z ataku pozycyjnego, i z kontry. Za mało sytuacji bramkowych, które sobie stworzyliśmy w tej połowie, moim zdaniem za mało wykorzystaliśmy. Ale no myślę, że gra mogła się podobać, szczególnie w tej pierwszej połowie. Druga troszeczkę słaba, trochę więcej chaosu. Cieszy mnie fakt, że chłopaki są w pierwszym tygodniu bardzo ciężkich treningów, gdzie ten wysiłek się naprawdę nakłada. Mają dużo pracy w nogach. Jeszcze jeden tydzień, półtora zostało nam takiej mocnej pracy i ten dzisiejszy występ no bardzo, bardzo mnie pokrzepił po ostatniej porażce środowej, gdzie styl był bardzo, bardzo słaby. Dzisiaj myślę, że wszyscy fajnie się zaprezentowali. W dzisiejszym meczu zasilił nas Wojtek Kupiec. Myślę, że tego zawodnika nie trzeba przedstawiać. Chciał wrócić do broni, my skorzystaliśmy, dogadaliśmy się i swoim doświadczeniem, umiejętnościami ma wzmocnić naszą drużynę. Jest jeszcze aspekt taki, że młodzież będzie się miała jeszcze bardziej od kogo uczyć i myślę, że to posunięcie nie będzie złym posunięciem.
Szczerze to no, miałem taką lekką tremę, bo Broń dla mnie dużo znaczy i chciałem się pokazać z jak najlepszej strony i myślę, że mi się to udało, ale mówię, no, jak tylko pierwszy gwizdek zagwizdał, to emocje opadły i skupiłem się tylko na grze.
No, zdobyta bramka, tak można powiedzieć, w debiucie po powrocie i całkiem przyzwoita gra przez cały mecz. Myślisz, że podołasz w czwartej lidze, pomożesz zespołowi?
No zobaczymy, jak to będzie. No, jeśli wszystko się dobrze potoczy i od poniedziałku zacznę treningi tutaj z drużyną, wejdę w ten rytm taki treningowy, no bo nie ma co ukrywać, że przez ostatnie tam kilka miesięcy no, trenowałem troszeczkę rzadziej, to myślę, że pomogę chłopakom i w czerwcu będziemy mogli świętować.
W tym tygodniu Broń Radom czekają dwa sparingi z Ceramiką Opoczno oraz Granatem Skarżysko-Kamienna. I wracamy jeszcze na chwilę do Centrum Radom. W sobotę podopieczni Kacpra Wnuka zagrali z A-klasową Gracją Tczów. Sparing zakończył się remisem 1-1, a gola dla Centrum zdobył Tomasz Gielniowski.
Jeżeli chodzi o grę z mojego zespołu, to mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. Trochę brakowało mi ambicji. Dzisiaj graliśmy tak naprawdę trochę innym składem niż w środowym tym sparingu naszym z Bronią. Zdecydowałem, że po tym sparingu, który trochę nas kosztował sił, ta drużyna, która tam grała, odpocznie dzisiaj, a pole do popisu mieli młodzi chłopcy od nas z centrum.
No i właśnie ci młodzi chłopcy wykorzystali tą szansę, czy jednak nie?
To znaczy tak, no tak jak zawsze, no raz jest lepiej, raz jest gorzej. Tutaj brakuje tego rytmu meczowego tym chłopakom trochę i jeszcze na pewno tą szansę dostaną, bo zasługują, uważam, na to i będą pracować, żeby tutaj podnosić poziom sportowy w naszym klubie.
Zostajemy jeszcze w Kampeon.pl Lidze Okręgowej. Do rundy rewanżowej przygotowuje się także Zamłynie Radom. W sobotę podopieczni Roberta Rogali zagrali sparing z Oronką Orońsko. Test mecz zakończył się zwycięstwem Zamłynia 3-2. Dwie bramki dla drużyny z Radomia zdobył Tomasz Turczyk, a jedną Mateusz Kubica. Przy okazji tego meczu zapytaliśmy trenera Zamłynia o ocenę dotychczasowych przygotowań do rundy wiosennej.
Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Troszeczkę mamy problem tutaj z zawodnikami, bo taki okres, trochę epidemia grypy wyłączyło nam kilku zawodników. Dzisiaj mamy tylko 14 ludzi do dyspozycji, ale miejmy nadzieję, że w miarę upływu czasu wszyscy wrócą do treningu i wystartujemy zgodnie z planem.
Wyjaśniła się już może sytuacja kadrowa pana zespołu, kto odejdzie, kto przyjdzie?
Jeszcze nie, jeszcze w tej chwili dwa nazwiska są w zanadrzu, nie chciałbym ich na razie zdradzać, bo być może będzie to spora niespodzianka. Na pewno byłoby to wzmocnienie drużyny i tak naprawdę czekamy tak na decyzję, bo wiadomo, jak jest w zimę. W zimę kluby poprzednie muszą wyrazić zgodę na to, żeby zawodnik mógł przejść. No i zobaczymy.
Zawodnicy z czwartej ligi?
Nie, ale naprawdę byłoby to wzmocnienie i niezła niespodzianka.
W najbliższą niedzielę Zamłynie rozegra kolejny sparing. Tym razem przeciwnikiem będzie Orzeł Wierzbica.
A na koniec przenosimy się do A-klasy i do drużyny Młodzika Radom, która również ciężko trenuje przed rundą wiosenną. O tym, jak przebiega okres przygotowawczy, mówił Łukasz Glista, trener Młodzika Radom.
Trenujemy od połowy stycznia, spotykamy się dwa razy w tygodniu, od lutego rozgrywamy mecze sparingowe. No tak ma to wyglądać do ligi. Mam nadzieję, że przyniesie to odpowiedni skutek.
Jak na razie pan ocenia te pierwsze tygodnie treningów?
No teraz ciężko ocenić, bo przede wszystkim pracujemy nad wytrzymałością, pracujemy nad siłą, z piłką troszeczkę. Kwintesencją tego jest sobotni mecz sparingowy, gdzie możemy trochę poruszać się na świeżym powietrzu, na dużym boisku. Na pewno zadowolony jestem z frekwencji, bo w zajęciach uczestniczy 20 zawodników, także frekwencja może cieszyć, fajna atmosfera, to też co buduje zespół. Także same pozytywy i czekamy na ligę.
Czyli też jest pan wyznawcą tego poglądu, że mecze sparingowe gramy tylko raz w tygodniu?
No tak, że tak powiem, na to pozwalają sprawy zawodowe. Chłopaki pracują, chłopaki chodzą do szkoły. Wiadomo, że w środku tygodnia ciężko to wszystko poukładać tak, żeby każdy znalazł czas i żebyśmy zagrali w jakimś optymalnym składzie. Dlatego no, nie gramy tych meczy w środku tygodnia, ale myślę, że na tą ligę, na której na razie występujemy, raz w sobotę, jak sobie tutaj pobiegamy, to na pewno wystarczy.
A jak wygląda sytuacja kadrowa pana zespołu?
No, przede wszystkim nasza kadra oparta jest na wychowankach. Doszło dwóch chłopców, którzy chcą spróbować sił w naszym zespole, no ale jeszcze nie będę mówił nazwisk, bo jeszcze nie są naszymi zawodnikami. Trenuje z nami trzech juniorów z rocznika 2000, także kadra jest liczna, ale to są młodzi chłopcy, więc cieszę, że tak to wygląda.
A jest pan zadowolony z występu swojej drużyny w meczach sparingowych?
To znaczy tak, no pierwszy mecz ciężko ocenić pozytywnie, bo przegraliśmy dosyć wysoko z Drogowcem Jedlińsk, aczkolwiek miało wpływ na to pewnie, że był to nasz pierwszy mecz na dużym boisku, brak zgrania, różne warianty, dlatego wynik to był drugorzędowy, najważniejsze było to, że pobiegaliśmy. No dzisiaj już to wygląda zdecydowanie lepiej. W pierwszej połowie gramy z Legionem Głowaczów, czołową drużyną Ligi Okręgowej, w pierwszej połowie do przerwy jest 0-0, więc wynik cieszy. Gra też przede wszystkim była bardzo fajna. Mieliśmy kilka sytuacji, nawet zdobyliśmy bramkę, którą sędziowie nie uznali, no ale fajnie to wygląda. Teraz gra druga jedenastka, bo mogę sobie na to pozwolić, więc mam nadzieję, że wynik też będzie pozytywny.
No właśnie, występuje druga jedenastka. W pierwszej jedenastce wystąpił pan w roli napastnika. Powrót na boisko po kilku miesiącach przerwy. Czy jest szansa, że zobaczymy pana wiosną na ligowych boiskach już?
No, jak to mówią, ciągnie wilka do lasu, tak? Jednak człowiek te buty na ten kołek, jak to się mówi, odkłada, ale jednak za każdym razem, kiedy widzi zieloną murawę, to chce się jednak jeszcze poruszać, mimo już Solidnego wieku, no ale to chyba myślę, że fajnie, no zobaczymy. Mam nadzieję, że zdrowie dopisze i na wiosnę spróbujemy jeszcze może tutaj pograć z chłopakami i się też tutaj im pomóc, nie tylko z ławki, ale też z murawy.
I to wszystko w tym wydaniu raportu piłkarskiego. Do zobaczenia za tydzień.